Mitologia słowiańska obejmuje bogactwo różnorodnych mitów, legend i opowieści, ale niestety wiele z nich zostało utracone w wyniku chrystianizacji i braku pisemnych źródeł. Mimo to istnieją pewne elementy opowiadające o stworzeniu świata i bogach słowiańskich. Warto jednak pamiętać, że opisy te mogą różnić się w zależności od regionu i czasu. Mit wyłowienia. Podania ludowe z obszaru słowiańszczyzny często opowiadają o wspólnym stworzeniu świata przez Boga i diabła, co jest zupełnie sprzeczne z wierzeniami chrześcijańskimi. Jest to jednak ślad dawniejszych wierzeń, prawdopodobnie pogańskich, które istniały przed przyjęciem chrześcijaństwa na tych terenach. Według tych opowieści na początku istniała nieskończona woda, bez stałego lądu i żyjących istot. Następnie pojawił się potężny Bóg, który zszedł z niebios i położył się na wodzie, by odpocząć. Po pewnym czasie pojawiła się inna potężna postać, będąca przeciwieństwem Boga. Obie postaci postanowiły wspólnie stworzyć świat, ale do tego potrzebny był kawałek ziemi, mułu z dna praoceanu. Opowieść o wyłowieniu ziemi jest obecna w różnych mitologiach, takich jak indyjska, egipska, syberyjska czy indiańska. Sposób wyłowienia różni się w zależności od mitologii, ale w każdej z nich istnieje motyw współpracy dwóch potężnych istot w procesie stworzenia świata. W przypadku opowieści słowiańskiej, niebiańska istota prosi swojego towarzysza o wydobycie ziemi z wód, co jest trudne z powodu chaotycznej natury oceanu. W opowieści z Bułgarii diabeł powstaje z odbicia Boga w wodzie, a granica między nimi stanowi powierzchnia wody. Obie sfery, niebo i otchłań, są oddzielone, a ich władcy nie mogą przenikać na obce terytoria. Ląd natomiast powstał poprzez współpracę skrajnie różnych pierwiastków, symbolizując walkę między ładem a chaosem, dobrem a złem. Odkąd świat został stworzony, ląd staje się polem walki między tymi przeciwstawiającymi się siłami, miejscem nieustannych zmagań między ładem a chaosem, jasnością a ciemnością, dobrem a złem.
Świat stworzony z jaja. Według niektórych wersji świat został stworzony z jajka, a to jajo było noszone przez boginię Matkę Ziemię, znaną także jako Mokosz lub Dewana. Matka Ziemia nosiła na sobie olbrzymie jajo, które symbolizowało potencjał do stworzenia życia i wszechświata. To jajo zawierało w sobie wszelkie istoty, bóstwa, elementy przyrody i wszystko, co istnieje. Gdy nadszedł czas, jajo Matki Ziemi pękło, uwalniając życie i tworząc świat.
Z tego rozbitego jaja wyłaniały się różne istoty, bóstwa, zwierzęta, rośliny i inne elementy świata. To wydarzenie symbolizowało narodziny i rozwój życia na Ziemi. W tym kontekście Matka Ziemia pełniła rolę bogini płodności i urodzaju, a jej jajo było źródłem życiodajnej energii. Mit o jaju Matki Ziemi odzwierciedlał zrozumienie słowiańskiego społeczeństwa dotyczące związku między boginią Ziemi a płodnością, zasiewem i zbiorami. Jednocześnie mit ten podkreślał integralną rolę natury w życiu ludzi i podkreślał harmonię między światem ludzkim a przyrodą. Łada i Swaróg. Łada, bogini miłości, piękna i harmonii. Łada była uważana za boginię miłości, piękna, płodności i harmonii. Jej imię było również związane z porządkiem, ładem i sprawiedliwością. Mit mówi, że Łada odegrała kluczową rolę w procesie stworzenia świata. Jej obecność symbolizuje piękno, życie rodzinne i porządek w naturze. Swaróg, bóg nieba i ognia. Swaróg był uznawany za boga nieba i ognia. Jego imię było również kojarzone z ogniem kowalskim, co sugeruje związek z kowalstwem, rzemiosłem i tworzeniem. Swaróg często przedstawiany jest jako władca nieba, trzymający w ręku młot kowalski, co symbolizuje zarówno stworzenie, jak i zniszczenie. Mit o stworzeniu świata przez Ładę i Swaroga nie jest tak jednolity jak niektóre inne mitologie. I w związku z tym różne źródła mogą przedstawiać różne interpretacje. Niemniej jednak w ogólnych zarysach mitu łączą się siły Łady i Swaroga, aby stworzyć świat i nadać mu harmonię. Możliwe, że ich współpraca symbolizuje związek między życiem rodzinnym, miłością i pięknem reprezentowanymi przez Ładę, a siłami przyrody, ogniem i rzemiosłem reprezentowanymi przez Swaroga. Wspólnie oba bóstwa tworzą fundamenty życia, a ich działania wprowadzają porządek, równowagę i piękno do świata słowiańskiego. Który mit o stworzeniu świata jest Twoim zdaniem najciekawszy? Napisz w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.